Moi drodzy, w ostatnim czasie dzieje się bardzo dużo wokół serii Assassin's Creed. Oczywiście niezbyt pozytywnie, o czym już mówiliśmy wcześniej. No a dzisiaj Tom Henderson przyszedł z nowymi informacjami dotyczącymi powodów opóźnienia, ale takich realnych, które uzyskał wewnątrz firmy, w sensie z Ubisoftu prawdopodobnie od jakiegoś swojego źródła. No i muszę przyznać, że Ubisoft po prostu nie słucha zarówno krytyki graczy, jak i narzekań, czy też realnych problemów wewnątrz studia, z czego to po części wynika. No a tak też Tom Henderson pokazał nam kilka różnych powodów, no a jednym z nich jest zbyt napięty harmonogram twórczy, co po prostu doprowadziło do niemożności realizacji wymaganych celów podczas tworzenia gry, no a co skutkowało po prostu słabą jakością produkcji, którą zresztą było widać na zwiastunach. Dodatkowo, jeżeli chodzi o aspekt niespójności tej kulturowej oraz historycznej, tego całego świata wykreowanego, czy też historii, która tam ma mieć miejsce, no to miałoby, miałoby być to skutkiem tego, że eksperci odnośnie Japonii dołączyli bardzo późno, wyjątkowo późno w stosunku do zaawansowania projektu. Dziwna sytuacja. Dlaczego tak się stało? W sumie tutaj nie mamy tego wyjaśnionego, aczkolwiek no nic dziwnego, jeżeli projekt zaczął już nabierać rozmachu, no i pewne aspekty były już potworzone, a dopiero później oni dołączyli i zweryfikowali to, no to siłą rzeczy i tak musieli już zacząć poprawiać część z tych błędów. No a jak się okazuje, najwidoczniej było ich aż tyle, że no po prostu nie wszystkie usunęli, albo w sumie połowę z tego usunęli, a połowa po prostu znalazła się chociażby w zwiastunach. No a ostatecznie e, mamy taki wpis, że jeżeli chodzi o to, w jaki sposób te kwestie umknęły uwadze, chodzi tutaj o te kwestie właśnie historyczne i kulturowe, powiedziano mi, że eksperci historyczni zostali sprowadzeni do projektu znacznie później niż zwykle w przypadku projektu na tą skalę, a nieporozumienia między zespołami i pójście na skróty, jeśli chodzi o proces zatwierdzania zasobów w celu dotrzymania terminów, również miały miejsce, no a to z kolei wynika po prostu z tego napiętego, nierealnego terminarza harmonogramu, który został odgórnie ustalony. No i właśnie jeżeli chodzi o te zmiany, które muszą jeszcze dokonać, mamy tutaj tak wyszczególnione, że obejmuje to zmiany części historii Yasuke i sposobu, w jaki jest on przedstawiany w grze, naprawianie detali architektonicznych i upewnienia się, że gra jest historycznie ugruntowana, a jednocześnie pasuje do uniwersum Assassin's Creed. No i co ciekawe, właśnie jeden z materiałów, które gdzieś analizowały różne aspekty z trailerów, było wspomniane o tym, że niektóre budynki, właśnie chodzi o te detale ar- architektoniczne, nawiązują w ogóle do Chin, a nie do Japonii. I to był ciekawy aspekt, bo o tym na przykład nie miałem pojęcia, że gdzieś sobie tutaj pomieszali takie rzeczy. Ale no, ciekawa sprawa. Tak więc w ogóle mnie to nie dziwi, że ludzie, tym bardziej związani bardzo z Japonią, czy też po prostu stamtąd pochodzący, zwracają rzeczy na tak oczywiste niuanse. Zwracam również uwagę na to, że zasadniczo jednak te problemy, które występują, powinny zostać wychwycone wewnętrznie przed ujawnieniem gry. No ale tutaj właśnie wraca ten aspekt napiętego harmonogramu, który gdzieś z góry został narzucony, no i po prostu nie było czasu na dopieszczanie tych wszystkich elementów, czy też na spokojnie zadbanie o te wszystkie elementy, które ostatecznie wyszły problematyczne i które spowodowały tak wielką krytykę po prostu tej produkcji. A jeżeli chodzi o te wszystkie problemy, no to Ubisoft zdawał sobie z tego sprawę, jednakże no, deweloperzy zgłaszali, że nie są w stanie się wyrobić w tym określonym czasie, który mieli do dyspozycji, no ale ich zbywał, a dopiero takim momentem, kiedy no, przelała się szala goryczy, no to po prostu był moment premiery Star Wars Outlaws, no i niezbyt pozytywne jej przyjęcie, a tak konkretnie to wydaje mi się, że ten moment, w którym zobaczyli liczby, że jednak ilość sprzedanych kopii w danym okresie była zbyt mała, no i tutaj właśnie też z tym przychodzi nam Tom Henderson i mamy tutaj taki wpis. Chociaż nie podano mi liczby na temat tego, ile Ubisoft spodziewał się sprzedać Outlaws, w ciągu pierwszego miesiąca gra właśnie przekroczyła jeden milion sprzedanych egzemplarzy w momencie pisania tego tekstu, czyli wczoraj wieczorem został on opublikowany. Tak więc milion sprzedanych kopii przez miesiąc, no to jest wynik dramatyczny dla Ubisoftu, tym bardziej dla Star Warsów, nie? Tutaj również Tom Henderson pokusił się o zaznaczenie tego, że Yasuke nie zostanie usunięty z gry. W sumie, no ja już wspominałem, że raczej to jest oczywiste, jest bardzo nikła szansa na to, wręcz jeden procent tam gdzieś napisałem w komentarzu, aczkolwiek no jednak też się pokusił, bo zaczęły go niepokoić różnego rodzaju plotki na Twitterze, o których już zresztą wspomniałem w poprzednim materiale. No i moi drodzy, tak by się to przedstawiało. Teraz pozostaje nam no, oczekiwać na wynik tej, tego audytu, który tam mają wewnątrz, wewnątrz firmu, wewnątrz firmy. No i oczywiście na nowe informacje, które rzekomo mamy dostać trzydziestego października, jakieś konkretniejsze. Czego będą dotyczyć, to się okaże. A tymczasem, moi drodzy, to było na tyle z aktualnych. No a tymczasem, moi drodzy, to było na tyle z aktualnych informacji. Trzymajcie się i do zobaczenia oczywiście w kolejnym newsowym materiale dotyczącym serii Assassin's Creed. Yo, yo, yo.